A więc jak możecie zobaczyć, mamy nową ikonę w sklepie. Jest to przepiękny skin, zaraz wam pokażę. Jestem po pierwszej gierce, y, którą zagrałem właśnie tym skinem i słuchajcie, przeglądnijmy sobie tutaj wszystko. Jeśli lubicie ikony, jeśli lubicie nowe takie skiny, koniecznie klikajcie łapki, subskrybujcie kanał i przechodzimy do tego, co mamy, co mam wam tutaj pokazać. Mamy nowego skina, który wygląda tak, w sensie to jest na razie skin, który mam ubrany, no nie? Ale mamy tutaj taniec, tak wygląda jazda jakaś na kucyku. Tyci, dryfo, rożec, kucyk, jednorożec, lamorożec, <laughs> cokolwiek to jest. Zobaczmy dalej. Mamy tutaj e, skrzydła, które wyglądają w ten sposób. Przepiękne skrzydła. W grze nie są takie duże jak tutaj, także słuchajcie, nie są aż takie złe te skrzydła, są przepięknie zrobione. Zobaczcie, to jest w ogóle efekt riftu swoją drogą. To wszystko, co tutaj widzicie, to jest efekt riftu. Tak jak mówię, przetestujemy sobie dzisiaj wszystko w gierce. No zobaczycie, zobaczycie wszystko po kolei. E, teraz tak. Tutaj mamy zbierak. Zbierak ma dwie wersje. Pierwsza wersja jest yy, taka srebrna. Mam nadzieję, że tutaj zobaczycie. Ta pierwsza, pierwsza wersja jest srebrna, a druga jest właśnie taka fioletowa. Fajny zbierak, tylko trochę duży. Jeśli chodzi o samego skina, sam skin kosztuje dwa tysiące yy, i wygląda on dokładnie tak, tak jak tutaj. A więc tak wygląda skinek, ale jest do niego jeszcze jedna edycja. Zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Dokładnie tak. No przepiękny, przepiękny i jeszcze raz przepiękny skin. No i wy możecie wygrać dzisiaj takiego skina. Jedyne, co wystarczy zrobić, no to oczywiście wpiszcie kodzik Ewela do sklepu i słuchajcie, pierwsze pięćset osób, które zaprosi mnie do znajomych, bierze udział. Także odpalajcie kompy, śpieszcie się, sprawdźcie, czy w nie wygasł wam mój kodzik i przechodzimy do meczu, w którym wam pokażę, jak to wszystko wygląda. A więc widzowie, nowa ikona w grze, zobaczmy, jak ona wygląda właśnie w gierce, w gameplayu. Słuchajcie, mamy przepiękne skrzydła. Czy one są duże? Nie zasłaniają aż tyle miejsca. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobają. Mi się mega podoba w ogóle cała ta stylistyka tego riftu. Mega kozak. No nic widzowie, postarajmy się. Przynajmniej się postarajmy wygrać grę solo y, tym skinem. No i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Mamy tutaj wszystko ubrane. Świnkę, popatrzcie na plecy, jaką mamy świnię. Mamy e, zbierak. Czy zbierak jest duży? No, taki średni. Nie jest aż tak bardzo duży. E, zobaczymy, czy ten skin ma szczęście do broni. Do skrzynek, no nie? W ogóle, jak bardzo dobrze wiecie, kałaszek teraz jest mega mocny, więc kałacha warto nosić. Dobra, mamy tutaj potyczki. Ej, piękny, piękny ta, piękna ta stylistyka tego riftu jest. Mega mi się to wszystko podoba. Tutaj znowu mamy kałaszka. Chyba Epic chce, żebyśmy grali tym kałachem. A więc dobra, widzowie, zbieramy matrzyki i lecimy zaraz na gości jako Ariana Grande. Zobaczcie, w ogóle wymieniłem plecak świni na krowę. Podobno to jest byk, ale nie wiem, to jest... To nie jest byk. Jeszcze by się duża potka przydała, proszę. Nie, nie dostanę. No ogółem, jeśli chodzi o tego skina Ariany Grande, zaraz dostaniemy nowy evencik. Na evencie e, oczywiście Rafa będzie miał streama z eventu, więc zapraszam was wszystkich na event. Na evencie jestem ciekaw, co się stanie. Na pewno wróci kostka Kevin. Jestem tego raczej przekonany, ale czy na pewno? Zobaczymy. O, tutaj kogoś będziemy mieli. Chodźcie do Ariany, chodźcie do Ariany. Ariana wam pokaże. <laughs> Dobra. Czy jest tutaj ktoś? No ktoś tutaj też ostro zbiera. Oj. dwadzieścia. No chodź, byczku, do Ariany. Czy on się buduje do góry? Czy on się buduje?
No, dostań. Dostań, dostań z tego. No co jest? Ty, on uciekł. Dobra, lecimy na tą panią Marianę. Ja jestem prawdziwą Marianą. Ej, co to za impreza? No halo! Czy jest gdzieś tutaj pani Ariana? O, jest tutaj. Biało. Dobra. Aj! Halo, siemaneczko, ziomeczku. Musimy trochę maców nazbierać mimo wszystko. Ten drugi gdzieś tutaj jest. O, właśnie. Nie uciekniesz, byczku. Nie uciekniesz, zapraszam. O! O! Co to ma być? To jest chyba bocik, nie? Chyba tak, tam mamy kolejnego. Dobra. Bierzemy sobie to. I lecimy. Dobra, trafimy ich prawdopodobnie. No, jelo. I o to chodzi. To jest mój kolega z klasy, patrzcie się. A tu jest. Gdzie jesteś, kolego? Ej, nie ma mojego kolegi? Był tu przecież. Jest. No co za gościu. Tam są, tam są w dwójkę. No to może być przypał. To może być przypał, wiecie. Wiecie, o czym mówię. No nie, i ten ziomek jest największym uciekinierem, jakiego znam. Co to ma być w ogóle? Co oni tak uciekają przed tą Marianą? Przecież ja wam nic nie zrobię, ludzie. Ja tylko was wyślę do lobby. No nic, no dojeżdżamy dalej, no. On musi mieć mało w takim razie. Aha, koło mam przebite. Mhm. Co tu się dzieje? Ej, z czego oni się strzelają? Oni tam mają jakąś tajemniczą broń. Może tajemnicza broń Ariany Grande. Ariana na Grande. Weźmy sobie ten skanerek za tego R P G. No nie ma tu nikogo. O, jest tutaj. Dobra, dostał. Okej. Oj. Tylko z czego on tak... Elo? <laughs> Chyba się poddał. Z czego on tak strzelał wcześniej? A być może z tego. Czy co? Wydaje mi się, że U F O. Dobra, tak myślałem właśnie. No brakuje trochę tej potki. Tak szczerze, brakuje trochę tej dużej potki, żebym się czuł tak, wiecie, bezpiecznie.
Bierzemy U F O. Oj, to jest dobry zawodnik. Aha. Co się dzieje? Czemu ja jestem w krowie? Mała krówka, mała krówka. Chłopco mnie szuka, nie może mnie znaleźć, ty. On mnie nie może znaleźć, on się boi tam. Tylko tamci mają A W P, nie? Dobra, taki jesteś cwaniak? Chodź. Chodź tu do Ariany. Chodź do Ariany. Chodź do Ariany. siedemnaście. Oj. dwadzieścia siedem. A może by tak za więcej w końcu? Dobra, <laughs> jest. Ty, no on nic nie miał. No ludzie, noście coś. W ogóle to trochę strollowałem tą świnię, bo mam <laughs> krowę na plecach cały czas. Ja nie wiem. Gorzej, bo z tym leczeniem u mnie jest problem, no. To jest uciekinier, widzowie. To jest uciekinier. Ja cię kręcę, obyś... Dobra. Chodź tu. No, no. <laughs> Obronione na krowie. No chodź. No przecież mi nic nie zrobisz tak. A, prawie go miałem w wieczku. No halo, ej, ile on ma jump padów, no ludzie! Ile razy on mi jeszcze ucieknie? Co to ma być w ogóle? Przecież to jest jakiś żart jeden wielki, największy. No i on jeszcze rozwala jump pada. Nie, widzowie, nie. Znalazłem najgorszego gracza na świecie. On mi ucieka całą grę. W sumie mamy awkę, moglibyśmy go z awki pojechać. Trochę macików nazbierajmy. Tu się klepią. No, połówka potki, połówka potki by się przydała bardzo. Sporo maców sobie nazbierałem. Tam się sporo klepią. Co się tu będzie działo? Wlatujemy jako krowa. Bum. Czemu ona nie skacze? No i mamy mojego uciekiniera. Nie ma uciekania, gościu. Nigdy już mi nie uciekaj. Co to w ogóle miało być, widzowie? O ty. O ty, króliczku. No, czekam na was, chłopaki. Gdzie jest drugi? Dobra, jeden jest tam.
Na dół. No, giń, giń, giń. No i widzowie, czy będziemy mieli wina jako Ariana Grande? Sprawdzimy to za chwilę. Nie no, on mnie znowu chyci pewnie. Ty, jak on dobrze się buduje. On nie jest taki... Dobra, jest zły! Wygrywamy jako Ariana Grande, widzowie. E, słuchajcie, no co, nowa ikona, nowa wygrana. Wpisujcie kod Ewela, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i zgłaszajcie się do konkursu. A jeśli chcesz poznać tajemnicę nowej aktualizacji, wbij na ten odcinek. Trzymaj się, byku, cześć!